Przyszedłem aplikować na stanowisko, na które nabór prowadzicie już od kilku miesięcy. Doskonale, a czy aplikowałeś już online? Tak, ale z powodu braku odzewu postanowiłem wykazać się inicjatywą i podejść do Was osobiście. I to się chwali. Widzę, że masz bardzo konkretne C V. Zgadza się? Profesjonalne i idealnie dopasowane do wystawionej przez Was oferty. No, właśnie widzę. Wynika z niego, że spełniasz wszelkie, nawet te najbardziej absurdalne wymagania stanowiskowe. Ale to nie wszystko. Mieszkam dosłownie po drugiej stronie ulicy, więc do biura mam zaledwie pięć minut. Naprawdę? To świetnie, brzmisz jak nasz wymarzony kandydat. <laughs> Dziękuję. Czy w takim razie możemy umówić się na rozmowę? Nie. E, co? Nie. Nie. Ale myślałem, że szukacie kogoś na to stanowisko. O, zdecydowanie. Zespół codziennie narzeka, że mają za mało rąk do pracy. No właśnie, a ja spełniam wszystkie wymagania stanowiskowe. Sam tak powiedziałeś. W stu procentach. Jak nie lepiej. I pomimo tego nie zaprosisz mnie nawet na głupią rozmowę kwalifikacyjną? Niestety nie jesteś kandydatem, którego szukamy. Ale życzę powodzenia w dalszych poszukiwaniach. A weź spier...